No, thank you, thank you, bye.
Kto to?
E, jakiś Hollywood director rolę chciał nam wcisnąć.
Reżyser?
<laughs> Tak, kręci coś w Juracie.
Aha.
Park Juracki siedem, czujesz?
No, zobacz, komu odmówiłeś.
Hello, no coś nas rozłączyło. Dla ciebie mogę być jaszczurką, płazem, wężem, gadem.
Gadem.
Dobra, kochany, weź czytaj ten scenariusz. trzysta stron? A, ty, ty. Ja mam czas.
Rozmawiaj bez końca. Teraz nielimitowane rozmowy do czterdziestu złotych miesięcznie. W Funpaku taniej.
Telekomunikacja Polska.
Dobra, dobra, w Heja nie ściemniamy. U nas wszystko jasne. Darmowe rozmowy z wybraną osobą w Heja po każdym doładowaniu. Absurdalnie proste.
Heja.
Uwaga! Twórcy kanału Mini Mini prezentują TeleToon Plus. Już od pierwszego października kanał ZigZap czekają wielkie zmiany. Nowa nazwa, nowa grafika, nowe seriale i nowe programy. TeleToon Plus. Rozrywka na najwyższym poziomie, zabawa na okrągło i humor w każdej sytuacji. W każdą sobotę w TeleToon Plus pasmo Dziś rządzi. Pokazujemy tu odcinki najbardziej ulubionych seriali. Zawsze w niedzielne przedpołudnie kreskówka na życzenie. Bajka wybrana w internetowym głosowaniu. A jeśli chcesz zabrać ze sobą do Teletuna najlepsze kreskówki Zigzapa, możesz to zrobić. Zagłosuj na swoich ulubionych bohaterów na ZigZap T V. TeleToon Plus. Przygoda, jakiej jeszcze nie było.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, Bo wiedzie biały węgorz. Ja pierdolę, ale mam zjazd, nie chwytam gwiazd jak kłoda leżę. Nie wierzę, co się dzieje, jak kura z głodu pieje, jak wilkołak do księżyca, w głowie dziury jak ulica przed twoją chatą. Rozpuszczam się jak baton, który leży na blacie. Zejście jest jak nie wciągacie, bracie, kurwa, ryj mi krzywi, w głowie burdel jak w T V. Mnie nie dziwi taki stan, brak towaru w myślach ćpam. Radę dam albo nie dam, wszystko kurwa z chaty sprzedam. W sumie mam już przejebane, wszystko jednak jest sprzedane. Ja pierdolę, same długi, kinol jak u tabalugi. Dzień drugi, bez walenia, gdzie jest wąż, biała chemia, jebane zejście tak wykańcza, jakby w chuja diabła cię szarańcza. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Chemia party, chcę na narty, do dealera, a nie w Alpy. Orzesz kurwa, chyba fiknę, jak w nochala nic nie psiknę. Tak bardzo chcę dotykać gwiazd, ale nic z tego, bo mam zjazd. Totalne kurwa mega zejście, a marzy mi się smoka wejście. Masz hajsy? Ci też zalegam? No to chuj, dziś już nie biegam. Chcę mieć kopa jak pantera, w krechę nie ma u dealera. Już nie, na pewno nie, chyba śmierć rozkłada mnie, nic nie przełknę. Mam dreszcze, kurwa mać, ile jeszcze będzie trwał ten stan. Śnił mi się koksuwan i hery gram, tak dla smaku chcę się wozić w Cadillacu. Myślami po znajomych biegam, lecz każdemu coś zalegam. Odpada opcja pożyczki, bo przycinam jak nożyczki. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Syf, jak na Discovery, chcę wystrzelić jak z giwery. Chcę hery i inne bajery, w nosie pustka, słychać szmery. Macie numer do Gargamela? Może u niego w kotle jest hera. Wiem, głupoty pierdolę, ale nie mam nic na stole, a w kieszeni jebana pustka. Przydałaby się wtotka szóstka, albo chociaż jakaś czwórka i bym leciał jak jaskółka, jak pszczółka Maja, do ucha śpiewałaby mi Kaja. To są jaja, no nie wierzę, wygięty leżę jak zdechłe zwierzę. Gorączka w urwę się nasila, poharatany jak dupa fakira, jak zdzira. Wymiętolony, leżę kurwa rozpalony. Hej Johnny, chciałbym posypać i na łące jak królik brykać, ale cały czas ten zjazd usycham jak wyrwany chwast. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
怪しい人物？
そう、この連中だ。
ん？
これは監視カメラが捉えたいっかげつまえの写真だが、小さい方の人物が大きな箱を抱えた姿がここ数日、里のあちこちで目撃されている。
片方は大人だけど、こっちは子供じゃねえのか？
まさかよからぬ取引でもしているのでは。
連中の企みを暴くのがお前たちに課せられた任務だ。まずはその小柄な人物の正体を突き止めろ。
よし、任せとけってばさ。
待て、ボルト。
な、ポテチ無料券さんねんかん有効。なんだこりゃ。
知ってる。今里のコンビニ各店でやってるキャンペーンだよ。
そのチラシが小柄な人物が現場に残していった遺留品だ。
ということは、キャンペーンを隠れ蓑に何らかの取引を行っている可能性がありますね。
里全体を脅かす事態につながるかもしれない。心してかかれ。
つまり重大任務ってわけか。油断は禁物だってばさ。
ポテチ売り切れ。ポテチないってやばくね。
はい。
つうか最悪、他の店当たろうっと。
それより広場へ行こうよ。今日は町長の大内さんが来て、イノシカ町の修行を見てくれるんだろ。ねえ、ポテチなんていつでも食べられるし。
無理っす。ポテチ食べたいあちしの気分変えらんない。つうかその上から目線超ムカつくんですけど。
カップラーメンにポテチ？ええ、どっちもさんねんかん有効の無料券が当たるくじ付きなんだ。
あちしが狙ってるのはポテチだけどね。ちなみにポテチのくじを引けるのは未成年限定っつうルールだから。
修行はサボるとまた母さんに叱られるよ。
ま、あちしはくじはどうでもいいけど、とにかくポテチ食べたいし。
たく、食い気優先かよ。しゃあね、俺たちもポテチ探すか。
そうだね。
また売り切れってありえなくね？これって嫌がらせ？それとも誰かがあちしに気があってポテチ買い占めてプレゼントするつもりとか。あ、ボルト？あ、ボルトもポテチ探してる。言っとくけど、可能性はゼロだからね。
町長？
あちし、食べ物で落ちる系の女じゃなくて、繊細な乙女ってタイプなの。あ、でもポテチはもらっといてあげる。つうか、ポテチかけるポテチかけるポテチなら考えてやらないでもないけど。
お前何言ってんだ？
あ、え？ポテチ箱買い。
あいつだ。
大人買いなんてずるい。あちしにも分けて。あっ、待て。
だよな。
ああ。
え、
今のってボルト？うん。ちょっと何するんだよ。
見つけたの、ポテチ。ほら見て、ポテチ。
ボルト、そうか、任務だ。
邪魔しちゃダメだ。
何の話？
隠れて。追い詰めたぜ。
ボルト
見つけたんですね。
Niesamowity świat Gumballa. Auto.
Dzisiaj jest oślica Daisy na lodzie. Obiecałaś mnie zabrać, a ty tu śpisz.
O, kochanie, przepraszam. Mama wczoraj pracowała do późna. Matka musiałaby być potworem, żeby nie zabrać córki na jej ulubiony pokaz.